Nie, zamknąłeś mnie!
Dobra, bo tu, ej.
No, to no, co, co?
Tu mamy informacje jakieś o, o planecie.
Tak, to jest no jakaś początkowa planeta, którą nam dało, ale ja chcę zobaczyć, bo tu jest jeszcze jakaś opa, serwis manual. Dobra, lecimy na żywioł, totalnie nie wiem. Yy, w skrócie, jesteśmy kurde tutaj firmą, która zbiera złom.
What?
Widać, widać Łaj mi się cieszy, no zobacz, ja też się będę cieszył, że jestem ziom i zbieram złom. Patrz, o, a pa, o, ta, pa, ty! Ty będziesz dzisiaj, ty będziesz dzisiaj zbierał złom.
Ale masz... Ale masz połamane ręce.
Ty będziesz dzisiaj zbierał złom razem ze mną. Ty, bo my, bo my deadline tu mamy, trzy dni. I profit sto trzydzieści musimy mieć, gościu.
Kurde, siedemset, żeby na inną planetę polecieć.
Dobra, no musimy zarobić hajs pierw. Idziemy złom zbierać. Lecieliśmy już? O kurde, lądujemy. Schodź pierwszy, jak coś to ciebie zjedzą pierwszego.
Ale nie mamy żadnej broni tej.
No, no bo na żywioł idziemy, no. Po, pod prawym masz skaner, więc możesz sobie skanować.
Silnik zgasił, bo paliwo.
Nie marudź. Nie ty płacisz. Ty, co to?
Ty!
Co to?
Co za impreza?
Coś z tym możemy zrobić, czy nie za bardzo? Open. I co tu mamy?
O, fan, jakiś fan wyleciał.
O, co, co, co podniosłeś?
A, ja kupiłem latarkę przecież.
A, o nie, masz jako jeden latarkę? Ej, nie mam latarki. No nie.
To idź na statek i se kup.
A mogę tu jeszcze kupić?
Ta. To masz ukośnik store i chyba...
O, jest. Jest moja latarka, patrz.
O! Muzyczka, muzyczka.
Czy trzeba zrobić rytualny taniec przed każdym tym, tak?
Tu ma.
O, dobra. Zarąbiście. Dobra, idziemy, ale gdzie my mamy iść?
Ty, to może możemy jakąś broń sobie kupić. Kurde, nie pomyślałem.
Yy, nie wiem, czy mamy na tyle hajsu. Za trzydzieści mamy ten, yy, szpadel, jak chcemy.
Bierz padel, ja też biorę.
O, jest, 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 jest.
Ty, ja nie mam kasy.
A, bo mamy wspólne. My jesteśmy firmą.
Co ty gadasz?
<laughs> A, ja mam łopatę, ty nie masz. <laughs> Haha. O, tu jest drabina. A tam nie wiem, czy tam coś jest, to jest silos po prostu. A tu jest droga dalej. Ja mam łopatę. I co, ja, ja, ja mam być ten fighter, tak?
Ty będziesz tankował. Kurde, jak tam wejść?
O, tu jest main enter, entrance. Prawym przyciskiem sobie skanuj. Popatrz przez, przez ten, żeby tam... Co jest?
O cholera.
Wszedłeś?
No.
O cholera. No, why me?
Gdzie idziemy?
Kurde, dobra.
Na lewo?
Mo- może się nie rozdzielajmy.
Może się nie rozdzielajmy. Pamiętaj, że mam łopatę. Nic nam nie jest tutaj, kurde, straszne, jak mam łopatę.
V-Type Engine. O, to możemy złom wziąć.
O!
Ty! Urwałem rurę!
<laughs> O kurde, dobra. Da, da, dawaj do sta... Czekaj, gdzie to mamy zanieść? No dobra, da, wynoś to, wynoś.
Dobra, idziemy tu.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Kurde, bierzemy od razu. Dobry silnik jest. Rurę wyrwałem, ty.
Będzie, będzie, będzie do long drive'a, ty. Czekaj, to teraz ja idę pierwszy, bo ja chcę, ja chcę trochę jakiegoś fanta znaleźć. My ty chyba ogólnie znalazłeś...
Zepsuła mi się latarka.
Czemu?
Nie mogę jej zapalić.
Może baterie ci się skończyły? O cholera. Skończyły mi się baterie.
No chyba se jaja robisz. A no rzeczywiście, są bat... No nie.
Dobra, ale jest, jest w miarę jasno, słuchaj. O! Ty, <laughs> uciekaj! <laughs>
Jakiś sedes? Co to było?
Sedy? To, to jest... To jest landmine. Yy.
Eee!
<laughs> To był zły... To był zły pomysł.
Chciałem rozbroić!
<laughs>
Jaki gość, już miałem silnik V osiem tutaj.
Bo, bo ja wiedziałem, że ta gra będzie tak bardzo, kurde, rozbudowana, że mina po uderzeniu wybuchnie, ty.
No kto wali szpadlem w minę, gościu? Idziemy teraz na prawo.
Na prawo? Dobra.
Coś.
No. O, jest inaczej, ty. To w sumie... To dawaj, dobra.
No to na prawo.
Ty, a co za przycisk? Co? Gdzie, gdzie jesteś?
Ja pierdzielę, jak tu jest ciemno, ty.
Gdzie? A, tu jesteś. Kurczę, dobra. Y, przeżyjemy. Jak chodzimy, to, to w naszej okolicy jest dosyć jasno, więc... Prawym, prawym.
O.
O, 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 jest, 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 pa, pa.
Ale śmieć, to nie, tanie, to jest tanie.
A gdzie pokazuje cenę?
No jak zeskanujesz.
Ej, czternaście to biorę. Ty. Jaki... czterdzieści jeden, jaki śmieć.
To tanie jest, zostaw miejsce na, na lepsze.
Dobra, na razie biorę wszystko z Tarkowa nie gra... No nie grałeś. Ale w Tarkowie się bierze wszystko, a później się wymienia. Na górę pobiegłeś, nie zostawiaj mnie, ty. Pamiętaj, że to jest horror, nie?
O.
Czekaj, o tutaj.
Idziemy na wprost. O, a co to?
O, no to właśnie ten, ten przycisk taki, ale on nie działa. Ty, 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 a tu na wprost coś jest.
A, ale chodź na dół.
Dobra, idę na dół, tu i tak nic nie było. Co to? O, ty.
Dziwny dźwięk.
Jaki, jakaś para dziwna czy coś.
Ty, jakiś klucz.
O! Ty, ktoś wodę spuścił? Ty, może ten klucz to tam gdzieś z przodu można użyć. A tutaj coś jest? O, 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 o! Przez mgłę przejdź, ty! Tu, pa!
Ukryte.
No. Oho, dobra, tu się ciemno robi. Jak znajdziesz minę, to teraz w minę nie uderzamy.
Ogarnij se w realu chodzić po takich pomieszczeniach, nie?
Kurde, za złomem sam bym chodził.
Tak, na pewno.
<laughs> Tutaj coś ciekawego. O, jakieś drzwi, ty! Nie, no tam... Use the ship computer terminal to access secure doors.
O! A to nie.
Czyli byśmy musieli wrócić do tego. Na początek, żeby otworzyć te drzwi. Dobra, zobaczymy później te drzwi.
No, <laughs> dostał drzwiami.
Gościu! Ja myślałem, że to jakiś jumpscare był czy coś.
<laughs> Chłop co zbroję obsikał.
E, drzwi, drzwi, drzwi tu są. O, locked. Masz klucz? Masz klucz? O, dawaj. Kluczuj to. No i... Gościu. A, i tu jest początek chyba.
Wiedziałem coś.
Nie.
O!
O!
Co to za taboret? Tu nic nie można sprzedać, panie.
Co jakieś w ogóle kartony? W tych kartonach powinny fanty być. Tą pralkę bym wziął. Nie, to wentylator. Ty, klucz! Pa, klucz mam.
To ja upuściłem.
Co to było?
Uciekaj!
Czemu?
Żartowałem.
Słyszałem jakiś pis, jakby ktoś kurde stare drzwi otwierał. Możesz to przekręcić? E.
Nie mogę.
Słyszysz te dziwne dźwięki? To, to były <laughs> bardzo dziwne dźwięki.
Nie wiem.
To brzmiało, jakby coś biegło.
Wchodzimy tu?
Nice. Coś tu chodzi.
Pierdzielisz.
No nie słyszysz tego? No teraz nie, ale prędzej. O. O. Egg, egg beater. Tu masz ten, do ubija, ubijaczkę do jajków. Tu, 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 tu. Bierz, póki na razie nie masz nic innego, to bo nie wiadomo, z czym wyjdziemy.
Bo... No, będę sobie ten.
<laughs> By, będziesz mógł potwory okładać. Ty, ale w tej grze nic, w tej, w tej grze nic strasznego, no to ja tu nie widzę żadnego horroru.
Tu nie byliśmy już.
Dobra, pój- pójdziemy na prawo, dawaj, pierw na
Kurde, wkurza mnie, bo nie mam tego.
latarki.
Nie, nie ma złomu.
O, tu może coś być, ty. Dupa, no nic nie ma. Co to jest?
O!
Ty, inventory full.
O, o.
<laughs> Co prąd?
O, o!
Radiacja! Co żeś zrobił? Ty, otwieram drzwi. Chłopco prądu ukradł.
Kurde! Ale, ale czekaj, bo ale nic nam się nie dzieje chyba, nie?
Chodź, idziemy z tym. To jest, to jest, to jest cenny towar, spadamy. Coś tu biegnie. Coś tu biegnie.
Nie no, nic nie ma.
No jak nic nie ma, no coś... No nie mów, że słyszę dźwięki.
Kurwa się przestraszyłem drzwi!
<laughs> Czekaj, bo to ślepy zaułek, musimy iść w lewo. Ciii.
Na górze?
Nie wiem właśnie.
Te drzwi! Coś było?
No nie wiem właśnie.
No to co krzyczysz, kurde?
Bo, bo beknął na mnie.
Ale co ja mam? Co to jest w ogóle, ty?
Prąd ukradłeś, no kurde, ty jest...
Jo, wartość nieznana! Ty! To musimy wynieść to.
Poważnie? Czekaj.
No, znaki zapytania tam były, patrz.
O cholera. Kupię, kupię sobie samochód.
Dobra, słuchaj. Prowadzę, prowadzę. Ty musisz, musisz się wydostać z tym.
Ej, bo...
Czy on tam chodzi? Nie, zamknąłeś mnie! <laughs> Zgubiłem się! Ugryzł mnie! Zagryzł mnie! Sam zostałeś. Musisz to wynieść, to jest twoja... No nie, no zosta... Ma mamy deadline'a, ostatni dzień nam został, kurde.
A bo kurde, kto to bez latarki widział łazić po ciemku?
No, to, to moja wina. No. Dobra, o. Idziemy na lewo? Chodź na lewo teraz. Są drzwi. Nie widzę złomu. Możemy schodzić. O, o! Za pięćdziesiąt, patrz co mam. Patrz co mam, gościu. Koło zębate wyrwałem. Gdzie jesteś?
<laughs> Zegarek zatrzymał, nie? Dobra, idź to zanieś, ja to poczekam.
Dobra. Poczekaj na mnie.
Ty, tu są jakieś ślady na ziemi.
Gdzie? Gdzie nie masz ślad? No, jest mokro.
A kurde, ty. Nie, nie wychodź tak z nienacka.
<laughs> Jest mokro. Kurde, ciemno tu. Kolejne drzwi zamknięte. Nie no, zaraz będzie tak, że będziemy musieli wrócić na statek, żeby to otworzyć. O, coś znalazłem. A to jest chyba wyjście, ale nie wiem. No musimy wrócić na statek, żeby to otworzyć. Dobra, to idziemy w drugą stronę, chodź. Ostatnio tu po prawej była potężna żarówka.
Hmm.
O, jest tu coś. Klucz. Wziąłem klucz. O, drzwi.
O!
O.
trzydzieści trzy! A nie, dobra, to to.
O, bo tu jest patelnia, ty. Patelnia, dobrze, bierz, bierz, bierz.
Dobra. A tu kluczyk leży kolejny.
Yy, pokaż, to ja będę klucze brał. Ale no fantów tu nam nie, nie dali. Gościu.
<laughs>
Okej, dobra. Coś tu jest? Nie. No nie mów. No będziemy musieli wrócić do statku, żeby chyba drzwi, drzwi otworzyć. Chyba że tam jest zejście niżej jeszcze. O, ty, pa, co byśmy prze... Kurde. Koło ster sterownicze.
Ale bonus. Sterowcze koło to jest.
Sterowcze. Ty, co tam jest? Co za pajęczyna?
Ty, pająk... Pająkczyna.
Czemu to jest taka pajęczyna duża?
Ja, to się źle skończy.
A bo to jest droga dalej, ty, ty, to ty nie poszliśmy.
To jest pająkczyna, to się źle skończy.
No, też mi się wydaje, że ta pająkczyna nie będzie dobra. dobra.
I są drzwi otwarte.
Cii.
Ty, lawę słyszę.
No i weź idź pierwszy.
<laughs> Czemu ja? O, o, coś tu jest. Bunker Spider.
New cre- creature that doesn't determine.
Zamknij to, kur...
Oho! Tam jest spider.
To wiem, dlatego stąd idę. Zamknąłem drzwi.
Myślisz, że on zejdzie, jak wejdziemy do środka?
Czekaj, mamy, mamy kucanie, może da się iść cicho, czekaj. Ty no, <laughs> on jest duży! <laughs>
O kurwa! To nie jest pajączek!
Nie zamykaj mnie z nim, co? Dobra, idziemy, chodź. O, ja tam nie chcę wchodzić. Zam- zamknijmy mu ten, żeby nie wiedział, o. I możesz iść na dół, ja ci spróbuję otworzyć z panelu drzwi. Daj, daj mi.
Ja, ja tam nie zostanę.
A, no dobra. No to, to chodź, w sumie odłożymy itemy. Tu jakieś te, sz- szarańczy... O, pa, pa, pa. Loktustus tu jest jakiś.
To ja widziałem.
Jakieś, kurde, szarańcza dziwna. O, patrz, takie małe itemy tu możesz e, dawać. Pyk. O. Ale tu z terminalu ponoć można otwierać te drzwi. Ale ja tu nie widzę nic do otwierania tych drzwi, więc nie rozumiem. Mamy, mamy sto cztery łącznie ogólnie, jakby co. Więc jeszcze nam brakuje, musimy pójść. Kurde, ym...
Ale jak my tam wejdziemy?
No właśnie się zastanawiam, czy jak się będziemy skradać, to czy damy radę przejść obok. <laughs> Dużo on jest.
To idzie przy...
Idę na lewo jak coś.
Dobra.
Ruszył się! Uciekaj! Uciekaj! Run! Run! Za mną pobiegł! Nie uciekaj do wyjścia! O cholera, zapomniałem, że on potrafi wychodzić. Nie biegnij do wyjścia lepiej. On tu jest. Dobra, idź tam, idź tam. Możesz szabrować. Szabruj, szabruj.
Dobra, trzymaj go tam.
Trzymam, szabruj. O cholera. Ty, idzie do ciebie. I, wyczuł, wycz... O, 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 no, ty kurde, chodź tu. Żyjesz?
Ugryzł mnie. <laughs> Zagryzł mnie.
No nie. <clears throat>
Ty statek odlatuje za godzinę.
Jak za godzinę? No, come on. Skąd ja mam złomu tyle zebrać? Gdzie ja jestem? Gdzie ja jestem? Jakiś złom. Dajcie mi złom, dajcie mi... No nie. Dobra. Odlatuję, bo chyba umarłeś. Możliwe, że dlatego.
Nie, żeby...
<clears throat> Przyszedł tu! Ło! Ło!
Jakieś, jakieś ryzyko tam podwyższone było.
Zagryzł mnie też. Nie zdążyliśmy z deadline'em.
Jak the lazy jestem, kurde, employer, what the fuck.
Bo nie wiem, czy teraz to nie jest ostatni dzień teraz, jaki mamy.
Teraz re... Ten ostatni chyba dzień musimy się ogarnąć teraz.
<clears throat> Dobra. <clears throat> Cały czas pr- prosto idę. Prawo. Drzwi otwarte, a tu są drzwi zamknięte.
Co?
Umarłem!
Co ci się stało?
Ej, coś mi kark skręciło.
Co, co ci kark skręciło?
Koja... Jo, pier... Kojarzysz ten motyw z, fa... z fa... fazmofobii? Jak cię duch łapie?
Yy, no.
Takie palce się... Miałem to samo, palce i mi kark się skręcił.
Stary. O, widzę oczy! Skręciło mi kark.
No nie!
<laughs> Yeah. Deadline now.
As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard.
Oho.
Welcome to our disciplinary
Spoko, umarłem już sześć razy.
Szefie!
process.
Sze, szefie! Wy, wyrobimy się!
Co jest?